Jak widzieliście, zaliczyłem idiotyczną kraksę, która spowodowała zbicie mojego obiektywu w kamerce od DJI Air Unit i dzisiaj pokażę Wam, jak ją wymienić. Kamerka wygląda tak, jest całkowicie zbita i powiem Wam, że najlepszy sposób, żeby ją odkręcić, to tak naprawdę zdjąć kamerkę, odłączyć ją od kabla i potem próbować ją wykręcić po prostu w rękach, mając tą kostkę kamery i obiektyw jakby w drugiej ręce. Więc rozłożę szybko drona. Dostałem się do kamerki już i pierwsza rzecz, którą ja bym zrobił, żeby się nie siłować tutaj z tym obiektywem, mając podłączony ten kabel, żeby niczego nie urwać przez przypadek. Żeby odłączyć ten kabel, trzeba po prostu odkręcić dwie śrubki, a potem odłączyć jeden konektor. Te śrubki to są śrubki hex 1,5 mm. Jeżeli kiedykolwiek przykręcaliście tą kamerkę do drona, to ogólnie te śrubki boczne to jest dokładnie ten sam klucz, czyli 1,5 mm. Także zaczynamy, odkręcamy pierwszą śrubkę, odkręcamy drugą śrubkę. O, już od razu odskoczyło. Zanim otworzę to pudełko, to chciałbym Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz. Tutaj widzicie taką strzałkę pewnie. O, dobra. Ta strzałka mówi, gdzie powinna być ta kamerka umiejscowiona do góry. Jak spojrzycie na tą strzałkę teraz i zdejmiecie tą pokrywkę, to zauważycie, że ten konektor jest po lewej stronie. To Wam się przyda, jak będziecie próbować potem składać tego drona z powrotem, żeby przypadkiem nie zainstalować tej kamerki do góry nogami. Żeby usunąć ten konektor, najłatwiejszy sposób to jest wziąć jakiś taki pry tool. Ja niestety zapomniałem swojego wziąć, więc będę używał metalowego płaskiego śrubokręta, żeby tutaj od jednej strony podważyć ten konektor tak delikatnie, jak tylko się da. O, i to bardzo szybko wyskakuje. No i już problem z głowy, prawda? Teraz tą kamerkę możemy mieć oddzielnie w rękach, nie martwiąc się, że przypadkiem urwiemy kabel, siłując się z tą kamerką.
Zdjęcie tego obiektywu jest naprawdę, naprawdę trudne. Pierwszą rzecz, którą trzeba zrobić, to jakby usunąć ten klej, który jest dookoła tej kamerki. Tutaj widzicie, że już to zrobiłem, bo chciałem, <laughs> prawda, przetestować metodę, zanim wam to pokazałem. To jest normalnie wkręcone tak głęboko i trzeba tutaj się dostać jakimś ostrym narzędziem i po prostu dookoła odcinać po prostu ten klej. Jak już dojdziemy dookoła, to bez podgrzania tego to praktycznie nie pójdzie. Najlepszy sposób, jaki ja odkryłem, to po prostu podgrzanie tego taką dmuchawą. Ja mam lutownicę taką, która z jednej strony ma grot, a z drugiej strony ma taką dmuchawę do poluzowania po prostu tych układów. Jak się ustawi to na 200 stopni i się po prostu tak dookoła tego obiektywu podgrzeje tą kamerkę przez parę sekund, to ona się nagrzewa do takiego stopnia, że jak się weźmie ten obiektyw w jakąś taką, powiedzmy, szmatkę albo jeszcze lepiej w jakąś gumową część, na przykład jakąś dętkę czy coś, żeby mieć jak największe tarcie, to wtedy można po prostu wreszcie ten obiektyw ruszyć. Po wykręceniu tego obiektywu można wkręcić nową sztukę. Ja już tutaj taką właśnie jedną mam. No to wkręcamy. Z tego co widzę, to kamerka już jest, wszystko jest zainstalowane. Nie jestem pewny, czy można ten obiektyw wkręcić do samego końca, czy trzeba mieć go troszeczkę wykręconego, żeby ostrość była właściwa. Z tego powodu zostawię to tak jak jest. Jeżeli zapomnicie, którą stroną tą blaszkę trzeba zainstalować, to pamiętajcie, że tutaj jest to takie srebrne coś z gąbką, co dociska ten konektor tutaj, więc praktycznie nie da się tego pomylić. Nie musicie tych śrubek bardzo mocno dokręcać, dokręćcie tak naprawdę z wyczuciem. Jak zaczynacie czuć opór, to tak delikatnie troszeczkę dokręcić, żeby po prostu nie urąbać gwintu. Te śrubeczki są bardzo małe i przez to bardzo delikatne. Tak jak myślałem, obiektywu nie można wkręcić do samego końca, ponieważ wtedy nie będziemy mieli ostrości. Najlepiej jest wkręcić go tak praktycznie do samego końca, a potem delikatnie zacząć go odkręcać, żeby złapać tą ostrość. To oczywiście możemy zrobić tylko i wyłącznie w goglach, żeby po prostu nadzorować, co się tam dzieje. Z tego powodu, że ten obiektyw nie jest wkręcony do końca, myślę, że warto jest zrobić to, co zrobiło DJI fabrycznie z obiektywem, czyli dodać tutaj jakiegoś hot glue czy coś w tym rodzaju, żeby to zalepić tą szparę i żeby to się nie odkręcało, albo dać coś na kształt takiej rurki termokurczliwej. Ja myślę, że zrobię jedno i drugie. No i też sobie już wydrukowałem takie zabezpieczki na obiektyw, żeby przynajmniej w jakiś sposób zabezpieczyć tego drona przed uderzeniami tak pod kątem w ten sposób. Prawdopodobnie takie uderzenie en face i tak nic nie da, ponieważ ten profil jest dosyć płaski, jak widzicie, a to z tego powodu, że ten obiektyw jest dosyć szerokokątny, więc i tak się nie da, nie chcę sobie zasłaniać wizji. Jeżeli ten filmik Wam się przydał, to dajcie lajka. Jeżeli macie jakieś pytania na temat DJI FPV, to zostawcie je w komentarzu poniżej. Jeżeli podobają Wam się tego typu filmiki, to zasubskrybujcie ten kanał i do zobaczenia do następnego filmiku. Cześć!